dwanaście powodów, dla których miasta potrzebują więcej drzew. Powód pierwszy. Kontrola temperatury. Drzewa zastępują klimatyzatory i obniżają temperaturę o ponad trzydzieści procent. Powód drugi. Redukcja hałasu. Drzewa mogą zmniejszyć poziom hałasu o pięćdziesiąt procent. Powód trzeci. Czyste powietrze. Drzewa usuwają szkodliwe zanieczyszczenia. Powód czwarty. Dostarczają tlen. Drzewa poprawiają jakość powietrza w mieście. Powód piąty. Zarządzanie wodą. Drzewa ograniczają spływy i zapobiegają powodziom. Powód szósty. Zdrowie fizyczne. Drzewa zachęcają do aktywności na świeżym powietrzu. Powód siódmy. Prywatność. Drzewa zapewniają intymność mieszkańcom. Powód ósmy. Ekonomia. Drzewa przynoszą ogromne korzyści finansowe. Powód dziewiąty. Dzika przyroda. Drzewa służą jako siedlisko dla różnych gatunków. Powód dziesiąty. Zanieczyszczenie światłem. Drzewa blokują nadmiar światła nocnego. Powód jedenasty. Estetyka. Drzewa urozmaicają miejskie krajobrazy. Powód dwunasty. Różnorodność gatunków. Drzewa dodają uroku ulicom i parkom. Drzewa nie tylko poprawiają jakość życia w mieście, ale również sprawiają, że jest ono bardziej przyjazne dla środowiska i ekonomicznie opłacalne. Opracowanie twelve Reasons Why Cities Need More Trees autorstwa The Cultural Tutor.